Cześć, dzień dobry. Poniedziałek, no niby każdy wie, jaki to jest dzień i nie ma się z czego cieszyć, teoretycznie, ale myślę, że jeśli zaczniemy go z rozrusznikiem porannym, to będzie znacznie lepszym dniem niż byłby bez rozrusznika. Więc od razu przechodzimy sobie do pozycji wykrocznej, jesteśmy w podporze, noga, która jest z przodu, jest dość daleko, kolano idzie do zewnątrz, cała stopa mocno przylepiona do podłoża, noga z tyłu wyprostowana, a my pracujemy sobie ręką po stronie nogi wykrocznej, wyciągamy ją wysoko, następnie próbujemy dotknąć łopatki. Uff, tyle gadania, już 30 sekund minęło. Szybka zmiana strony, przeskocz sobie na drugą stronę i teraz druga noga jest z przodu. No tak, no Damian Bugański z tej strony standardowo, witam bardzo serdecznie i zaczynamy nowy tydzień z rozrusznikami porannymi. Obowiązkowo bądź codziennie od poniedziałku do piątku i gwarantuję Ci, że ten tydzień będzie lepszy. A dzisiejszy zestaw to w ogóle najlepiej powtórz dwukrotnie, bo mamy kilka ćwiczeń takich unilateralnych, gdzie pracujemy jedną stroną. Uwaga, stop, 15 sekund przerwy. Mamy dużo ćwiczeń unilateralnych, gdzie pracujemy jedną stroną, stąd fajnie byłoby, żebyś powtórzył ten rozrusznik dwukrotnie. Czyli jak przejdziemy wszystkie ćwiczenia, to później od nowa lecisz sobie, włączasz filmik i raz jeszcze jedziesz. Dobra, 15 sekund przerwy minęło, tym razem robimy wypchnięcia bioder w takiej pozycji wyprostowanej. W tamtym tygodniu był stół, gdzie nogi były ugięte w kolanach, teraz mamy pozycję wyprostowaną, ale zasady są te same, czyli brzuch napięty, prawidłowa relacja miednicy do żeber, mówiłem o tym już też w innym materiale, napięty poślad najmocniej jak się da, a biodro jest najdalej wypchniętym punktem. No i klatka piersiowa również. Więc generalnie, jeśli zwrócisz uwagę, to w momencie, gdy moje biodra są w górze, to jeśli by tą pozycję odwrócić i dać mnie do pionu, no to mam źle ustawioną głowę, ale to by była taka dobra postawa i do tego właśnie dążymy, czyli biodra pchamy, napinamy pośladek, napinamy brzuch, głowa powinna być na przedłużeniu kręgosłupa, łopatki lekko złączone i tak sobie pracujemy, więc to ćwiczenie świetnie nam tutaj zaktywizuje poślad do pracy. Jeszcze 8 sekund i będzie chwila luzu. Ach, muszę się troszeczkę wkręcić, bo nowy tydzień. No właśnie, dobra, mamy luz. Zrobione drugie ćwiczenie, bardzo dobrze, 15 sekund przerwy, bo standardowo trenujemy sobie minuta na 15 sekund przerwy i tym razem zaczynamy w pozycji stojącej. Będzie ćwiczenie unilateralne, więc po 30 sekund na stronę będziemy wykonywać krążenia stawem biodrowym, czy też będziemy krążyć kończyną dolną. I teraz staw biodrowy jest stawem kulistym, stąd te ruchy muszą być okrągłe. I fajnie, żebyś zwrócił uwagę na to, czy faktycznie masz kontrolę nad tym, co się dzieje z twoją nogą, czy jesteś w stanie unieść nogę wysoko, czy wykonujesz jakby taką równomierną pracę i ten okrąg jest właśnie taki równomierny, bo jeśli nie, jeśli czujesz, że gdzieś tam są pewne ograniczenia, no to jest nad czym pracować. Dobra, 30 sekund, zmiana strony. A jak wiadomo, staw biodrowy jest bardzo istotny, jeśli chcemy mieć zdrowe kolana, ale także zdrowy odcinek lędźwiowy, więc jeśli odczuwasz bóle w odcinku lędźwiowym, bolą cię czasem kolana, a masz problem z mobilnością w biodrze, to warto się tym zająć. Typowo właśnie z samym stawem biodrowym. Tak, jeszcze 5 sekund, cały czas ta sama praca, oczywiście była zmiana, ale już wcześniej o tym powiedziałem. Ekstra, mamy zrobione, zostały nam jeszcze dwa ćwiczenia. 10 sekund przerwy, więc można wziąć łyk wody. Tym razem będziemy sobie siedzieć. Będzie to siad motylkowy, więc siadamy, łączymy stopy podeszwami, pięty przybliżamy do poślada najbardziej, najbliżej jak się da. I teraz tak, co robimy? Staramy się pracować kolanami do ziemi, czyli rozpychamy kolana do ziemi, a równocześnie robimy rotację tułowiem. I wykonujemy rotację, wdech, wydech, wdech, wydech, zmiana strony, wdech, wydech, wdech, wydech, a w czasie wykonywania tego ćwiczenia pilnujemy, żeby siedzieć wyraźnie na pośladach, żeby czuć, że guzy kulszowe, czyli takie dwie kości charakterystyczne, mocno są wbite w ziemię, że odcinek lędźwiowy jest wyprostowany, no i generalnie cała sylwetka taka w miarę prosto. Ja teraz się na chwilę zatrzymałem, wykonałem takie delikatne kołysanie kolanami, możesz również tak zrobić i za chwilę znowu przechodzimy do rotacji, raz do lewej, raz do prawej. Oczywiście oddech, wdech, wydech nosem, przytrzymanie, pełna świadomość tego, jak ciało działa, pełna kontrola i koncentruj się na tym, co teraz robisz. Nie myśl tam o tym, co za chwilę, nie myśl o robocie, ani o tym, co dzieci zjedzą na śniadanie. Na razie jest 5 minut dla ciebie, no kurde, tyle to warto po prostu się na sobie skoncentrować, choć te 5 minut. Dobra, przerwa, 15 sekund przerwy i zaraz lecimy z ostatnim ćwiczeniem, a będą to przysiady, ale będziemy je robić tak bardzo, bardzo wolno, a w dole jeszcze będzie pauza, więc uwaga, 3, 2, 1, poszło. Idziemy wolno, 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 wolno w dół, chwila luzu i powoli do góry, do góry, do góry, do góry. I teraz każdy przysiad będzie wolniejszy. Wolno, wolno, wolno. Zatrzymaj w dole i pobalansuj z lewej na prawą, z lewej na prawą w tym skrajnym zakresie. Tutaj możesz sobie też piętę na zmianę oderwać i do góry. I znowu dół, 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 dół. Najniżej jak się da i pobalansuj z nogi na nogę. Możesz powypychać kolana przód, tył. Generalnie poczuj się w tej pozycji luźno. Ja bardzo namawiam do tego, żeby się nauczyć głębokiego przysiadu i żeby w nim przebywać wtedy, kiedy jest to możliwe, bo jest to naprawdę bardzo dobra pozycja i zbawienna wręcz dla naszych dolnych pleców, dla naszych kolan, dla naszych stawów skokowych, więc Warto to uskuteczniać regularnie, im częściej, tym lepiej. 10 sekund jeszcze do końca, więc jeszcze ze dwa razy się uda, może raz. No i co? Poniedziałeczek, rozpoczęliśmy fantastycznie. Ty możesz sobie powtórzyć raz jeszcze cały ten zestaw i widzimy się jutro. Ja zapisuję twoją <laughs> obecność w moim wirtualnym <laughs> dzienniku treningowym. Dzięki wielkie, widzimy się jutro. Bądź koniecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.